Dobry wieczór, wieczorową porą. Miałem dzisiaj zaproszenie do Piotra Tymochowicza na spotkanie zamknięte, wewnętrzne, na spotkanie grupy, którą, jednej z grup, którą prowadzi Piotr. Nie wiem, czy to jest trzydzieści czy czterdzieści osób. Niestety nie udało się połączyć. Mój, moja maszyna z jakichś powodów rozłączyła się, ale bardzo dziękuję za zaufanie i za możliwość wzięcia udziału w takim spotkaniu. Co prawda nie wiem, co ja mm, moją osobą mógłbym do tego spotkania wnieść, ale widocznie, widocznie może do czegoś Piotrowi się ten mój tam do czegoś przyda. A może Piotr chciał po prostu, żebym, żebym, żebym ja się dobrze poczuł. Nie wiem. W każdym razie dzisiaj przez ten telefon wcześniejszy, dzisiaj zanim zaczęliśmy z Piotrem nagrywać rano, no to Piotr spowodował, że coś we mnie się chyba, o, spadnie, chyba coś się odblokowało. Coś chyba się zmieniło, bo jest mi o wiele łatwiej. Jest mi o wiele łatwiej. Przestaję się, przestaję się bać. Przestaję się bać tych osób, które trzymały mnie lekko w szachu. I, i postaram się coś więcej wam może jutro powiedzieć. Może o coś was zapytać, może ktoś z was coś wie, a będzie to, mam nadzieję, budujące i dla mnie, i dla was po drugiej stronie. Dzisiaj przeczytam wam, wprawdzie nie będzie to spotkanie dzisiejsze, to, to teraz to nagranie nie jest nagraniem o sztuce, chociaż jak widzicie, coś w tle tutaj ze sztuki jest. Coś tutaj z, z tyłu, tutaj za moimi plecami majaczy, coś na tylnym fotelu siedzi. O, to przepraszam, ale to, to jest pieprz, to jest pieprz, bo mam tutaj ekspoza, eksponaty, aby wam pokazać coś. Coś, co obiecałem pokazać i za chwilkę to zrobię. To odsunę troszkę dalej. Wiecie, za mną ten obraz, on miał być skończony, miał się już, miał być wystawiony do sprzedaży. Nawet Piotr go tutaj zarekomendował na tyle, żeby już przestać popełniać ten, ten błąd, który zdarzało mi się już od chyba drugi rok popełniać ze sprzedażą obrazów, z licytacjami od złotówki. Piotr zaproponował cenę, mówi, to jest minimalna taka cena za obraz i mówi, że od tak spróbuj to zrobić, tak to zrób, zrób. No to jaka to cena, to nie wiem. Nie wiem, jak go skończę, bo on się jeszcze maluje, on jeszcze się dopowiada. Nie wiem, kiedy go skończę, może jutro, może pojutrze, może za tydzień, nie wiem. Jeszcze coś się w nim wydarza. A dla ciekawskich zapraszam do, na aukcję, żebyście z ciekawości zobaczyli, za ile minimalnie będzie wystawiony. Za kwotę, jaką Piotr zaproponował.
A teraz przechodzę do najważniejszej części mojego, tutaj mojego dzisiejszego wystąpienia, mianowicie do sztuki kulinarnej. Do sztuki cudownego komponowania naszych posiłków, do sztuki cudownej wiedzy, gdzie ostatnio w moich nagraniach schodzę, wydawałoby się, na bocznicę, na boczne tory. Wydawałoby się, że zapominam o tym, co najważniejsze. Nie, nie zapominam. Robię to świadomie i robię taką odetchnięcie takie dla wszystkich osób, które są tutaj po raz pierwszy, niezwiązane są z żywieniem optymalnym, nie wiedzą nawet, co to jest żywienie optymalne, a, optymalne, a zainteresował ich zupełnie, zainteresowała je zupełnie inna tematyka. I teraz wracam do tego kluczowego, do tego najważniejszego tematu, czyli żywienie człowieka, bo to żywienie steruje nami. To żywienie, to, że steruje, czy tak mogę powiedzieć? Od żywienia zaczyna się nasze życie, od jedzenia. Podobnie jak oddychanie, podobnie jak brak wody. To są czynniki, które są niezbędne, abyśmy mogli funkcjonować. Książka, którą za mną widzicie, dla wszystkich tych, którzy jesteście tu po raz pierwszy, to są rekomendowany, to jest duet książkowy rekomendowany przeze mnie pana doktora Jana Kwaśniewskiego i pana Tomasza Kwaśniewskiego. To są te książki, to jest ten duet, to jest ta druga książka i z tej książki będę wam dzisiaj czytał, zanim pokażę wam to, co obiecałem. Krótki fragment, nie będziecie się męczyć, zapewniam, że nie będziecie. Ja mam tą książkę w dwóch wydaniach, to jest jej stare wydanie i to jest jej nowe wydanie. To jest ta sama książka. Jej nie otwieram, bo trzymam to jak, jak taką przysłowiową relikwię, bo to jest z autografami pana Tomasza, z dedykacją specjalną dla mnie od pana Tomasza. I czytam ze starej, ale to jest, mówię, to jest to samo. Dla wszystkich posiadaczy, a nie będę wam mówił z której strony, znajdziecie sobie. Bo tym bardziej, że zachęcam do przeczytania całej, od deski do deski. A jeżeli będziecie chcieli coś trudniejszego, to wtedy książka pana Tomasza biochemiczna, ale nie tylko trudne rzeczy tam w niej są. To teraz tak. Poznanie naczelnych przyczyn chorób może dopiero umożliwić rozmaite... Przepraszam, czy to jest... To nie. Ja może rzeczywiście to wam przeczytam. Poznanie naczelnych przyczyn chorób może dopiero umożliwić rozumne działanie, bo skierowane nie na cząstkowe zapobieganie niektórym objawom, lecz na usunięcie naczelnej przyczyny powodującej zachwianie zdrowia u człowieka.
A naczelną przyczyną wszystkich niemal chorób jest niekorzystne odżywianie się ludzi. Dlatego, jaka je, dlatego jakiś organ zaczyna źle funkcjonować, że jest niedożywiony. To znaczy, że jest żywiony niedostatecznie lub źle. Jeśli zapewni mu się najlepsze i pełne pokrycie jego potrzeb, będzie działał prawidłowo, a człowiek będzie zdrowy. Optymalne odżywianie usuwa więc wszelką patologię w funkcjonowaniu organizmu ludzkiego, w tym również ma niezwykle istotny wpływ na działanie ludzkiego mózgu, a tym samym na to, czym człowiek w ogóle jest w przyrodzie, w społeczeństwie, w rodzinie i sam dla siebie. Cytat. Z potraw, które się zjada, powstają wszystkie choroby ludzkie. Koniec cytatu. Jest to zdanie, które napisał dwa tysiące czterysta lat temu Herodot, a zaczerpnął je z wiedzy kapłanów starożytnego Egiptu. Wiedza ta była ogromna. Jest to najważniejsza wiedza pozostawiona nam przez przodków, ponieważ umożliwia uwolnienie człowieka od chorób, a szczególnie od powszechnie patologicznej czynności umysłów ludzkich, która z kolei jest przyczyną wszelkiego zła. Z podstaw, które, z potraw, które się zjada, powstają wszystkie choroby ludzkie. Potrawy. Potrawy. Z potraw. Pokażę Wam jedną z potraw, którą ja, którą ja się zasilam ostatnimi czasy i bardzo mi ona odpowiada. Stanowi ona bazę mojego codziennego posiłku. Już któryś dzień z kolei, tak jak Wam pokazywałem. Mam ugotowane, ale zanim jeszcze Wam to powiem, to żebym nie zapomniał, bo jest ważna rzecz. Wszystkie kurczaki pastwiskowe zostały, ten, który, ta, ten pierwszy rzut został wysprzedany, nie ma sztuki. Połowa następnego rzutu została wysprzedana, zniknęła. Została jeszcze ta końcówka do zapisów na ten ostatni. To powiem Wam, dlatego to mówię, bo no cudownie. To znaczy, że mm, jesteście tam po drugiej stronie Zainteresowanie jedzeniem, tym, co jest najważniejsze. No i to jest właśnie budujące, to jest właśnie najcudowniejsza rzecz, największa frajda, jaką, jaką mi to po prostu daje, że mogę Wam powiedzieć o tym, co dzieje się w rozdaniu, w nowym rozdaniu tego optymalnego poruszenia. I teraz będą te, te zupy, nie zupy, tylko te wywary kolagenowe, z których można sobie robić zupę. I właśnie to, co Wam chcę teraz pokazać, to jest to, co, to z czym ja się mozolę tutaj, bo to trzeba gotować, to trzeba obrobić, to trzeba... A tu można sobie zamiast kupować te, te wszystkie, te wszystkie składniki i siedzieć, pichcić, to, to można sobie to będzie kupić w zwykłej, normalnej puszce i może sobie to będzie leżeć rok, dwa, trzy, pięć, a może i nawet więcej lat. I teraz tak, przechodzę do tego, co ja, co ja sobie pichciłem i pichcę. To jest taki słoik, on jest otwarty, bo ja z niego korzystam, przecież nie zjadam go na jeden posiłek. Nie myślcie, że aż taki żarłoczny jestem. Zobaczcie do środka. To są skórki, skórki wieprzowe. Skórki wieprzowe. I już Wam wszystko powiem, jak to robię, jak to wszystko się dzieje. Te skórki wieprzowe ja wyciągam z stu pięćdziesięciu do dwustu gramów tych skórek, dlatego że jeżeli ja mam problemy ze stawami, a mam problemy ze stawami, wśród wielu jeszcze innych moich dziwnych dolegliwości, których dorobiłem się, a z których powolutku wychodzę, a z których powoli wychodzę, a że zamierzam jeździć na rowerze, że zamierzam uskuteczniać coraz to dłuższe spacery, bo już zacząłem spacerowanie. Oczywiście nie będą to skoki na skakance, nie będą to biegi przełajowe, bo mój ciężar uniemożliwia, znaczy umożliwia, ale powod-, spowoduje na obecną chwilę, że moje stawy będą jeszcze bardziej obciążone. Więc na to sobie na razie pozwolić nie mogę. Dopiero jak zrzucę te piętnaście dwadzieścia kilo mojej wagi, to wówczas te stawy zostaną odciążone. Stąd teraz są ten, to zasilanie mojego organizmu właśnie w podstawowe białko z żółtek jaja kurzego i ze skórek. I teraz tak, mój, mój obiad albo moje śniadanie tak wygląda. To jest moje śniadanie, to są właśnie te skórki. Nie wiem, czy jak zamknę to, czy będziecie lepiej widzieli, czy nie. Może tak. To pływa sobie w wodzie z tłuszczem. Dobra, teraz tutaj otworzymy, żeby to oświetlenie jednak było. I tutaj jest tego w granicach około stu pięćdziesięciu tych skórek. sto pięćdziesiąt gramów tych skórek z mojego słoika, o którym zaraz powiem. To jest w granicach, według tabeli, jak sobie zerknąłem, W stu gramach mamy dziesięć procent białka czystych tych skórek wieprzowych, podobno. Jeżeli jest inaczej, sprawdźcie to dokładnie, bo ja próbowałem szukać i troszkę są różne te dane, ale ja bazuję na tym na dziesięciu procentach. Te dziesięć procent, czyli mam piętnaście gramów białka w tym stu pięćdziesięciu gramach tych, tych skórek. I teraz tak, do tego, do tych moich skórek, po wyjęciu ze słoika, wrzuconych albo do garnka, albo na patelnię, podlanych wodą, tak troszkę wody, żeby one po prostu się mogły podgrzać i lekko jeszcze roz-, rozgotować, dodaję tak: szczyptę cząbru, szczyptę czarnego pieprzu, dwie szczypty ja dodaję gorczycy, bo bardzo lubię tą gorczycę, jak to zmięknie. I dodaję dwie, trzy duże szczypty majeranku, żeby był taki smak przewodni. Oczywiście odrobina soli. I teraz tak, to wszystko z tą wodą, z tymi przyprawami, które Wam tutaj pokazałem, to wszystko się grzeje na tej patelni albo w garnku, mieszając, żeby się to nie przypaliło. To jest tak pięć do dziesięciu minut, jak mam ochotę. Jak mam ochotę trzy minuty, bo bardzo mi się spieszy. Chociaż generalnie to moja żona to mi, wiecie, ona sobie tym obraca i podaje mi, żebym ja za dużo tego po prostu nie zjadł, bo to jest rewelacyjne. To ma konsystencję, w ogóle w smaku przypomina to polskie tradycyjne flaczki, dzięki temu majerankowi. Można oczywiście do tego dodać marchewkę tartą, suszoną, jakby ktoś sobie chciał, czy pietruszkę. To, co się dodaje generalnie do flaków, ale to nie są flaki, to są po prostu skórki wieprzowe. I ja do tego, do tej mojej miseczki, ona będzie na dzisiaj już nie będzie na kolację, ona specjalnie została podgrzana, przygotowana dla Was na potrzeby konkretnie tego filmu. Ja ją zostawię, ona wystygnie, pójdzie do lodówki i będzie na śniadanie jutrzejsze dla mnie. Ja do tego dodaję jajka, dwa albo trzy żółtka gotowane. Tu jest pęknięte, ono jest ugotowane, żebyście widzieli. To już jest przygotowane, są jajka, które wyjmuję z lodówki, wyjmuję z tego żółtko, po uderzeniu wyjmuję żółtko i wrzucam do tego dwa albo trzy żółtka. Czyli przypominam, trzy żółtka to jest w granicach dziewięciu gramów białka, plus tutaj mam piętnaście, czyli mam jakieś dwadzieścia pięć gramów białka w posiłku takim, przepraszam, dwadzieścia pięć nawet nie, bo tu jest piętnaście, sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia. Jeżeli są trzy, no to tak. Z trzema, jeżeli by były trzy, to mam dwadzieścia pięć gramów białka, czyli y, takie pół dziennej dawki białkowej y, dla mnie. Ja potrzebuję w granicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu białka dziennie na dobę, nie? Czyli dwa żółtka z tego, albo trzy, plus taka miseczka. To jest połowa mojego zapotrzebowania białkowego na dobę. I teraz tak.
Jak robię te, te skórki, te, które są tutaj w tym słoiku? To jest tak proste, że, że każdy z Was łatwo zapamięta. Kupuję skórki wieprzowe surowe. Takie cieniusieńkie te skórki, które można kupić gdzieś w sklepach, w ubojniach. Ja akurat kupuję w ubojni, nieraz mają to, nie mają co z tym robić. Te skórki kroję jak makaron. Taki gruby makaron zwijam w rurki te skórki i kroję nożem w plastry, takie jak dawniej kroiło się ciasto na makaron, takie, kojarzycie? Grube paski. I te grube paski wkładam do słoika, lekko solę, lekutko, bardzo delikatnie. Wcześniej oczywiście je wcześniej przed krojeniem je dobrze płukam. Wącham, żeby nie było tam jakiejś starej skórki, która spowodowałaby mi zaśmierdnięcie te, całej tej reszty. Więc to jest bardzo ważne, żeby jakaś skórka nie była ubrudzona, wiecie, no różne rzeczy się dzieją w ubojni, żeby po prostu nie zniszczyć całego towaru. Więc trzeba te skórki dobrze przejrzeć, dobrze wypłukać. Nieraz jak tak trącają taką, wiecie, mają taki zapach, nie, no nieraz tak się zdarza, to dodaję troszkę octu do wody albo sody. Takiej, wiecie, spożywczej sody i płuczę to. Potem, jak już to jest wypłukane, kroję to na takie paski. Te paski wkładam do słoika prawie do końca, lekko ugniatając. Ile ich tam wejdzie? Nie dolewam żadnej wody. Zostawiam całkowicie tylko te skórki. Jak zostawię tyle u góry, ale nieraz nawet jak ubiję, to im się nic nie dzieje, one nie wyjdą z tego, z tego słoika podczas gotowania. Zakręcam słoik. Co jest ważne, żeby nie używać starych zakrętek. Stare zakrętki nieraz się uda, że są ok, a nieraz gdzieś ich odkształcenie spowoduje, że cały ten towar zostanie zalany wodą i, i szkoda po prostu tego tracić tylko dlatego, że chciałem przeoszczędzić na, na, na zakrętce. Ta oszczędność już mi przeszła. Nowe zakrętki, nowa partia, tu jest prawie kilogram najcudowniejszych skórek wieprzowych. Więc nie mogę sobie pozwolić, żebym, żebym tym, tymi kilkoma groszami zniszczył tak cenny towar. I teraz tak, te skórki w słoikach, mam tych słoików kilka, takich litrowych, wkładam je do garnka sous vide, czyli do tej mojej wanny, w której, w której następuje ich tyndylizacja czy tyndalizacja. I teraz tak, trzy godziny w temperaturze dziewięćdziesiąt dwa stopnie one sobie siedzą w pierwszym dniu. Po tych trzech godzinach wyjmuję te słoiki. Nieważne, czy one są całe zalane wodą, czy są tylko dotąd zalane, to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, żeby cały ten towar, który jest zanurzony, tutaj ten główny w środku w słoiku, żeby on był zanurzony w wodzie. I te słoiki na drugi dzień gotuję dwie godziny, też w dziewięćdziesięciu dwóch stopniach, i na trzeci dzień jedną godzinę.
Po trzech dniach takiej tyndalizacji to wędruje po wystudzeniu, wędruje do, u mnie do piwnicy. Ten słoik, który ja tutaj mam, ma ponad dwa lata. Tu już chyba starła, miałem gdzieś datę napisaną słoiki. Na słoiku zawsze piszę datę, z którego jest. Ma ponad dwa lata, dwa i pół roku chyba on ma. Po dwóch i pół roku przebywania w lodówce, nie w lodówce, w piwnicy, w piwnicy, nic się z tym nie dzieje. To może stać, dopóki nie trafi szlag tej, tej, tej zakrętki. Tak to wygląda. Oczywiście trzy dni trzeba to, to robić, trzeba to ciąć. Mam też takie słoiki podobne do tego, pokażę Wam innym razem, w którym mam gotowane kości. I powiem Wam, jak robi się z tego zupę, ten wywar, bo to jest prawie to samo, to, to co w tej chwili przez fundację będzie dystrybuowane do Was, dla wszystkich chętnych. No to ja do tej pory musiałem sobie to robić, bo, bo nie miałem ani puszkownicy i nie mam puszkownicy, tylko robiłem to w słoikach. Z racji, że nie można było tego po prostu kupić. Ja mam o tyle łatwiej, że mieszkam na wsi. Mam tutaj w mojej okolicy są ubojnie, są dobrze zaopatrzone sklepy mięsne. Wiem, że w mieście jest z tym problem. Nie każdemu się chce to robić. Ja miałem na tyle czasu, ochoty i lubiałem to robić i lubię, więc mogę sobie na to pozwolić. Ale wiem, że nie wszyscy tak, nie wszyscy tak lubią. No to tak, to są te skórki i po wyjęciu tego, tego słoika, no to wiecie, mam na kilka dni dobrego, dobrego posiłku, nie? Kolagenowego. Wywar kolagenowy na stawy, na skórę, na łuszczycę, jeżeli ktoś by miał, no to jest to nieodzowne. Czytając książki pana doktora, wiecie, że każda choroba ma swoją przyczynę. Każde niedomaganie jakiegoś czy zewnętrznego naszego narządu, czy wewnętrznych narządów ma swoją przyczynę, jak wam przeczytałem w odżywianiu. I ja nie będę dyskutował z nikim, kto by się z tym nie zgadzał. Macie prawo nie zgadzać się z tym, macie prawo mieć inną opinię, macie prawo wyciągać swoje wnioski, jakie sobie tylko tutaj każdy z was będzie chciał. Ja wam mówię, jak jest. A co wy z tego wyciągniecie? No to przecież to już jest tam po waszej stronie leży. Życzę wam piękne... Ojej, znowu się rozgadałem. A miało być szybkie nagranie. No widzicie, tak to się dzieje. Życzę wam pięknej nocy, spokojnej nocy, a jutro postaram się znaleźć wam jakiś optymistyczny, miły fragment z książki pana doktora i, i przeczytać, może nawet skomentować. No i poprosić was o, mm, o pomoc w rozwinięciu pewnego tematu związanego z rozmowami z Nowej Huty.
Ujawnię pierwsze nazwisko. Pierwsze nazwisko pewnej osoby, która już nie żyje ponad piętnaście lat, a która rozmawiała z ojcem i która miała nieprzeciętną wiedzę od ojca z rozmów. Być może mm, posłuży to, że ktoś z was znał tą osobę, skojarzy tą osobę, napisze kilka słów, co się od tej osoby kiedyś dowiedział, bo ta osoba miała kontakt z ludźmi. Ta osoba mm, pomagała ludziom, wiele rzeczy im mówiła, prowadziła wiele dysput, wiele rozmów z ludźmi z całej Polski, oczywiście nie przyznając się, że chodzi na rozmowę. I teraz jak ja powiem wam o tej osobie z takim apelem, abyście napisali albo do mnie na prywatnego maila anonimowo, albo pod filmem, co wiecie na temat świata, tego, co tutaj się dzieje. Ja jutro rozwinę ten wątek, bo była to osoba, która wiedziała o dziurach na biegunach. Od ojca. Wiedziała więcej niż ja wiem. I po to to powiem, abym ja moją wiedzę na temat dziur na biegunach mógł poszerzyć. Dzięki wam. Prędzej czy później dojdzie to do osoby, do kogoś, kto tą wiedzę dysponuje, a niekoniecznie rozmawiał z ojcem. I chcę, żeby ta osoba wiedziała, i też inni, co ojciec mówił więcej na temat otworów w naszej planecie. Dobrze, na dzisiaj, na dzisiejszy wieczór to już na pewno ten koniec. Miłego wieczoru.